Przedsiębiorstwo AGAS to firma z tradycjami rodzinnymi istniejąca od 1972 roku. Oferujemy usługi kserograficzne, nadruki, laminowanie, oprawa dokumentów oraz wizytówki. Pieczątki wykonujemy od ręki.
Producent kosmetyków funduje 100 placów zabaw. Place zostaną wybudowane w miejscowościach, które zdobędą najwięcej głosów w konkursie prowadzonym na stronie internetowej www.nivea.pl.
Mamy czas tylko do końca października. Ale musisz nam pomóc. Oddaj swój głos i pomóż nam.
Monika Sołukowska, witam 27 października i zapraszam Państwa na informacje. To już drugie podejście do likwidacji Biura Obsługi Socjalnej i zwolnienie z pracy osób tam pracujących. Miesiąc temu radna SLD Danuta Marosz sprzeciwiała się likwidacji BOS-u w formie proponowanej przez prezydenta Szełemeja i uchwała została usunięta z porządku obrad. Jednak na ostatniej sesji pojawiła się ponownie głosowaniu i losowi BOS-u przyglądał się Sebastian Grębka.
19. sesja Rady Miejskiej nie była w żaden sposób podobna do poprzednich. Jedno, co było typowym novum, to fakt, że w końcu prezydent Wałbrzycha zdecydował się zrobić tzw. bilans otwarcia, w którym wszyscy obecni na sali dowiedzieli się, że stan finansowy miasta jest katastrofalny. Przemowa Romana Szełemeja trwała blisko 2 godziny. Kolejne punkty obrad nie wzbudzały szczególnych emocji, aż do momentu, kiedy pod dyskusję wszedł punkt 9 w sprawie likwidacji jednostki budżetowej gminy, czyli Biura Obsługi Socjalnej w Wałbrzychu.
Ale starałem się pokazać, że mniej więcej od 5, 6, a może już 10 lat żyjemy na kredyt. I wreszcie przyszło ten moment, kiedy trzeba sobie powiedzieć, nie ma już więcej skąd tego kredytu brać.
Państwa propozycja ma charakter przeniesienia tej decyzji na kolejny miesiąc, na kolejny miesiąc, na kolejny miesiąc, ponieważ nie traktuje jako racjonalnych decyzji obniżenia komuś wynagrodzenia. To są decyzje, które przesuwają tylko podjęcie koniecznych decyzji o kolejny czas, którego my już absolutnie nie mamy.
Czy jeżeli nie zwolnimy tego działu płacowo-księgowego, a będziemy musieli oszczędzać w wałbrzyskiej oświecie, bo wyniki są, wyliczenia są takie, jakie są, to co nas czeka? Czy czeka nas na przykład zwolnienie wszystkich sprzątaczy w szkole? Czy czeka nas zamknięcie niektórych szkół? Czy czeka nas łączenie szkół? Co nas czeka? Bo oszczędności jakieś w oświecie wałbrzyskiej muszą być.
Według pomysłodawców likwidacji BOS-u chodzi o racjonalizację funkcjonowania Urzędu Miasta i oszczędności ratujące walący się budżet miasta.
Powiedziałem na wystąpieniu o stanie miasta, że dzisiaj nie ma żadnej płynności finansowej, czyli rachunki bieżące nie wiemy czym płacić. ZUS-y, podatki za energię, na wynagrodzenie pracowników.
Straszenie takie to na nic się zda, bo nie ma przeniesienia na liczby.
A 20 tysięcy rachunek za telefon to jest 2 lata mojej pracy. 2 lata mojej pracy.
Radni byli podzieleni, jeśli chodzi o BOS i jego likwidację, choć teoretycznie w kolejnym punkcie miało dojść do powołania i utworzenia kolejnej gminnej jednostki organizacyjnej pod nazwą Biuro Obsługi Jednostek Gminy. Jednak w tym przypadku pracę miałoby stracić większość zatrudnionych do tej pory osób w BOS-ie. Nawet Robert Hadaś, który jest skarbnikiem gminy i księgowym, nie potrafił jednoznacznie określić liczby osób, które stracą pracę, mimo tego, że wniosek miał być tak dokładnie i rzetelnie przygotowany.
Tworzymy nową jednostkę i niejednokrotnie padało pytanie na temat tego, kto będzie zwolniony, dlaczego akurat ta osoba, i myśmy zawsze w sposób odpowiedzialny mówili, że takich informacji o takich szczegółach na etapie dyskutowania na ten temat rozmawiać nie będziemy, bo jest nieodpowiedzialne mówienie przed dokonaniem i zaistnieniem takiego faktu rozmowa na temat konkretnych nazwisk, konkretnych osób, byłaby to skrajna nieodpowiedzialność.
Radny Rozmuski, który na co dzień zawodowo związany jest ze szkolnictwem, stwierdził, że związki zawodowe pomogą w znalezieniu pracy zwolnionym księgowym, a on sam zgłasza się do pomocy w szukaniu odpowiedniej pracy dla wszystkich zwolnionych.
Tutaj będzie opieka jednych związków, drugich związków. Ja chętnie włączę się w opiekę i przede wszystkim wierzę prezydentowi. Wierzę, że pomoże w znalezieniu tym ludziom pracy też.
Nasze wysiłki dla znalezienia pracy tym osobom, i ja to podtrzymuję, i będziemy realizować od przyszłego tygodnia, będą takie same, jak za miesiąc, dwa, trzy będziemy musieli podjąć w innych instytucjach.
Nie cieszymy się z tego, że nie mamy pieniędzy na utrzymanie tego, co jest.
Wyjść możemy znaleźć kilka i wszyscy, jak tutaj jesteśmy, prawdopodobnie znajdziemy różne wyjścia. Dziś usłyszeliśmy po wielu rozmowach, także rozmowach z paniami, w obecności pani Doroty Stankiewicz, deklarację pana prezydenta, który nie petryfikuje stanu istniejącego, który składa deklarację i ta deklaracja została jeszcze potwierdzona, który składa deklarację, że zaangażuje się w poszukiwanie pracy porównywalnej, a nie pracy w ogóle czy pracy na stanowisku aktualnym.
Radna Alicja Rosiak, widząc co działo się na sali, zaproponowała ponowne odłożenie sprawy likwidacji BOS-u i zapoznanie się jeszcze dokładniej z danymi, o których mówiły księgowe.
Informacje, które jak dzisiaj sesja pokazała, tak naprawdę są oględne i nie do końca pokazują i dopinają projekt pana prezydenta co do funkcjonowania, czy nowego funkcjonowania Biura Obsługi Jednostek Gminnych, likwidacji BOS-u, bo tak naprawdę wiążą się z jednym hasłem: oszczędności. Oszczędności.
Wierzymy głęboko w to, że wasze dobro leży wam na sercu. Wybraliśmy was, zaufaliśmy wam i liczymy na to, że tak pochopnie nie podejmiecie państwo tej decyzji, skoro to pismo wpłynęło dopiero teraz i nie mieliście nawet okazji się z tym zapoznać. Jest to za ważna decyzja, żeby ją podjąć tylko dlatego, ponieważ pan prezydent utwierdził nas w przekonaniu, że jest sytuacja katastrofalna. My to też rozumiemy, panie prezydencie, z całym szacunkiem. Bardzo cieszymy się, że tworzy pan nowe miejsca pracy i chwała panu za to. Ale te nowe miejsca pracy nie są dla mnie.
W swoich propozycjach mówiły o tym, że już od zaraz możliwe byłoby zaoszczędzenie realnego miliona złotych według ich wyliczeń. Tego jednak nie dopuszczali ani prezydent, ani Robert Hadaś.
Program opiewa na kwotę oszczędnościową 1 000 000 złotych. My na dzień dzisiejszy od zaraz w ciągu roku dajemy panu prezydentowi potrzebny 1 000 000 złotych. Pan prezydent mówi o 1 300 000, może 500, może 600. Ja osobiście i moje koleżanki i wszyscy radni, którzy byli na posiedzeniu, na sesji, słyszeli kwotę oględną, niekonkretną. To nie są konkretne kalkulacje, nie wiedzą dokładnie państwo naprawdę, jaka to jest kwota. Więc jeśli my dajemy kwotę od razu 1 000 000 złotych w ciągu roku, a oszczędności wyniosą około miliona, może półtora w perspektywie wieloletniej, rachunek ekonomiczny jest naprawdę bardzo prosty.
Radni nie przyjęli propozycji kolejnego odłożenia w czasie decyzji o likwidacji Biura Obsługi Socjalnej i głównie głosami radnych Platformy Obywatelskiej oraz Sojuszu Lewicy Demokratycznej zagłosowali za likwidacją BOS-u.
My was wybrały, głosowałyśmy na was, zawiedliście nas bardzo.
Nie chcieliśmy litości, chcieliśmy rezygnacji z części wynagrodzenia i nie daliście nam takiej możliwości.
Chcemy pracować godnie i zarabiać pieniądze, nie litości, ale przyjdziemy po zasiłki i nam ograniczą to i zasiłki mieszkaniowe też teraz zmniejszacie.
Dziękujemy wam bardzo. A przede wszystkim dziękujemy tym, którzy byli za nami. Bardzo wam dziękujemy.
Wstyd!
Za zwalnianymi kobietami postawili się jedynie radni na co dzień uważani za opozycyjnych. Byli to Alicja Rosiak, Ryszard Nowak, Mirosław Lubiński, Cezary Kuriata, Mirosław Bartolik, Beata Mucha oraz Marcin Mróz.
Czyli nawet nie będziemy mieć dodatków do mieszkań, bo nie będziemy mieć nic.
Wydatki w budżecie przyszłego roku przesuną się po prostu tylko z działu oświata na pomoc społeczną. Tak.
Z kolei poza radnymi PO-SLD za likwidacją głosowali również radni Bernatowicz, Mielczarek i Szpur.
Na razie raczej kąpiel błotna zamiast pływania w nowoczesnym krytym basenie. Na placu budowy kompleksu rekreacyjno-sportowego Aqua Zdrój robota jednak wre. Zwiększono zatrudnienie i podpisano kolejne umowy z podwykonawcami, co jest realizacją planu naprawczego, jaki zaproponowała firma Budopol, wykonawca projektu. Celem priorytetowym jest zamknięcie przed okresem zimowym, to jest 15 grudnia, trzech obiektów: hali widowiskowej, hotelu oraz krytej pływalni.
Nieskończenie obiektów przed zimą, przed Nowym Rokiem, no spowoduje co najmniej 3-4 miesięczny przestój.
Najważniejsze teraz są roboty żelbetowe, murowe, no i powiedzmy zamknięcie dachu.
Największe postępy prac widać w hali widowiskowej, która w środku nabiera już kształtów. Termin powinien zostać dotrzymany również w przypadku hotelu, który budowany jest tuż obok. Największe problemy stanowi jednak kryta pływalnia, która na chwilę obecną przypomina bardziej rzymskie koloseum niż zamknięty obiekt z dachem. Brakuje deskowania, które jest niezbędne do zamontowania stropu.
Jeszcze nie mamy na budowie tych dźwigarów drewnianych, klejonych. To są ogromne, potężne, o dużych rozpiętościach dźwigary, które bodajże za tydzień bądź 2 tygodnie będą przywiezione na budowę. No i w tym momencie, jeżeli te konstrukcje się pojawią i zostaną zamontowane, wtedy budowlańcy przystąpią do krycia tego dachu i zamknięcia obiektu.
Obecny stan budowy powinien zostać osiągnięty już w czerwcu tego roku. Paromiesięczne opóźnienie wynikało z kłopotów konsorcjum, na które składało się 5 firm budowlanych. Główny wykonawca okazał się niewydolny i w kwietniu tego roku nastąpiła zmiana lidera. Pałeczkę przejęła firma Budopol, która próbuje nadgonić stracony czas. Na początek musiała poradzić sobie ze spłatą podwykonawców.
Na dzień dzisiejszy firma Budopol płaci na bieżąco, za roboty wykonane są wszystkie faktury opłacone.
Obecnie na terenie budowy pracuje około 200 osób w systemie dwuzmianowym. Po zamknięciu obiektów i przystąpienia do prac wykonawczych wewnątrz budynków dojść ma kolejna trzecia zmiana. Oznacza to, że prace wykonywane będą wtedy przez 24 godziny na dobę. Przypomnijmy, że spółka Aqua Zdrój na budowę kompleksu zaciągnęła kredyt w wysokości 82 milionów złotych. Niezmiernie ważne jest zatem rozpoczęcie działalności komercyjnej, która pozwoliłaby na spłatę długu. Kompleks z dużym prawdopodobieństwem nie będzie jednak wykorzystywany do celów Mistrzostw Europy w piłce nożnej w 2012 roku.
Obiekty, które miałyby być wykorzystywane do euro, one musiały być gotowe w zeszłym roku i musiały przejść sprawdziany i tutaj w naszym przypadku My zdążymy przed euro, natomiast to jest za późno, żeby już mogły być zakontraktowane.
Według lidera konsorcjum budowlanego oraz prezesa spółki zamknięcie kompleksu powinno nastąpić nie później niż w maju 2012 roku.
Po raz kolejny odbył się koncert z cyklu Wałbrzyskie Spotkania Muzyczne. Koncerty odbywają się co miesiąc, jednak za każdym razem towarzyszy im inna tematyka. W tym miesiącu koncert poświęcony był błogosławionemu Janowi Pawłowi II.
Koncert poświęcony błogosławionemu Janowi Pawłowi II w wykonaniu Ewy Godlewskiej, słynnej polskiej sopranistki, chóru Sta Allegro z Kudowy Zdroju i kwintetu Futyma, składającego się z filharmoników sudeckich. Natomiast kolejny koncert, będą to zaduszki jazzowe 20 listopada, zostanie wykonany przez Piotra Barona również w kwintecie jazzowym. Serdecznie zapraszamy.
Ideą wszystkich spotkań jest ułatwienie obcowania z kulturą na najwyższym poziomie wszystkim zainteresowanym Wałbrzyszanom. Wałbrzyskie spotkania muzyczne cieszą się dużym powodzeniem wśród sympatyków muzyki, ponieważ dają możliwość obcowania z wieloma gatunkami i stylami muzycznymi.
Ja mam tą przyjemność, że będę śpiewać właśnie na tym koncercie, między innymi takie rzeczy jak Alleluja Mozarta, Ave Maria oczywiście. I na pewno będzie mnóstwo ciekawych chwil, na które serdecznie Państwa zapraszamy.
Miejscem spotkania była kaplica pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej w dzielnicy Konradów. Jej unikalne wnętrze dodawało niesamowitego klimatu całemu występowi. W tym miesiącu miłośnicy muzyki mogli wysłuchać połączenia sopranowego głosu Ewy Godlewskiej z grą muzyków z Futyma Quintet, zespołu na co dzień grającego w Filharmonii Sudeckiej. Październikowy koncert zachwycił wszystkich przybyłych interesującymi utworami wykonanymi z niesamowitą lekkością. To spotkanie zapadnie na długo w pamięci wszystkich przybyłych, którzy z niecierpliwością czekają na kolejny koncert z tej serii.
Jako publiczność cieszymy się, że mogliśmy tutaj w kaplicy w Konradowie usłyszeć taki koncert i już też czekamy na kolejny zapowiedziany jazzowy pod tytułem Jazzowe Zaduszki.
Szkło rozgrzane do ponad 700 stopni Celsjusza, formowane za pomocą rąk i siły ludzkich płuc. Na koniec żmudna i dokładna praca artystów, by nadać mu niepowtarzalny wygląd i styl. W taki sposób powstają bombki i wyroby ze szkła, które produkowane są w spółdzielni socjalnej Szklany Świat z Krośnic. Zanim znajdą się na choince i nadadzą świętom specyficzną atmosferę, bombki przechodzą skomplikowany proces produkcji. Swój żywot rozpoczynają jako szklana tuba, która formowana jest przez sprawne ręce nad palnikiem gazowym. Materiał rozgrzany do temperatury około 800 stopni Celsjusza staje się plastyczny i można przystąpić do wydmuchiwania kulistego kształtu przypominającego bombkę. Aby dojść do perfekcji, potrzebny jest jednak staż co najmniej parunastu lat pracy.
Jak Urząd Pracy przysyłał nam do przyuczenia do zawodu, ja akurat uczyłam, więc z 40-30 osób predyspozycję do wydmuchania okrągłej takiej, takiej wielkości dziś bombeczki, więc zostawało 3-4 osoby.
Po trzymiesięcznym kursie.
Oczywiście, oczywiście.
To musi mieć w miarę rozmiar jednakowy, powtarzalny. W miarę musi być mocne, żeby przeszło dział brakarni, dział srebrzenia, dekoratornie, spakować to trzeba, no i powiedzmy kilka tysięcy kilometrów jak do Stanów Zjednoczonych, żeby to jeszcze dojechało w całości, prawda? Także to nie jest sztuka tylko wydmuchać i odłożyć na stole. To musi przejść jeszcze 5 par rąk.
Uformowane szkło przechodzi do kolejnych działów obróbki. Żeby nadać okrągłej bańce lśniący, nieprzeźroczysty kolor, do środka wstrzykuje się specjalny roztwór zawierający srebro. Po chwili osadza się ono na wewnętrznej ściance kuli i bombka zyskuje opalizującą barwę. Z działu srebrzenia bańki przechodzą w ręce artystów, którzy ręcznie malują na nich wzory i napisy oraz nakładają ozdoby. Każda z bombek pochodząca ze szklanego świata jest zatem niepowtarzalna.
Jakby się tak przyjrzał każdej sztuce z osobna, to ona jednak się troszeczkę różni. Pędzla nie da się tak przyłożyć z farbą, żeby ono było tak idealnie wszystko jak pieczątka na przykład, czy stempel. I to właśnie najbardziej w tych bombkach się ceni. Te różnice to są właśnie walory, które po prostu są doceniane.
Uformowane, zabarwione i pomalowane bombki są właściwie gotowe do wysyłki. Przed spakowaniem do kartonów należy jedynie odciąć lejek, który pomagał w wydmuchiwaniu i pomalowaniu produktu. W jego miejsce trafia specjalny haczyk, który umożliwia zawieszenie szklanej bańki. Teraz gotowe i lśniące bombki mogą trafić na bożonarodzeniowe drzewko.
To już kolejny koncert muzyczny znanych wykonawców, jaki miał miejsce w Wałbrzychu, a konkretnie w hotelu Maria, w którym już od dawna organizowane są wyszukane koncerty dla mieszkańców Wałbrzycha i okolic. Publiczność i tym razem dopisała i bawiła się doskonale.
Koncert rozpoczął duet Piotrek i Sierściu, wykonując w akustycznych wersjach utwory zaliczane do klasyki światowego rocka, a w kilku z nich muzyków wsparł Tomasz Sanchez, zasiadając za instrumentami perkusyjnymi.
Po krótkiej technicznej przerwie na scenie pojawił się Stillwater, czyli autorski projekt basisty zespołu Scorpions Pawła Mąciwody. Nazwa zespołu Stillwater.
To znaczy mąci woda po angielsku w dosłownym tłumaczeniu.
Zespół wystąpił w składzie Paweł Mąciwoda bas, Efrem Wilder wokal, Bartosz Szwed gitara, Tomasz Sanchez instrumenty perkusyjne, Piotr Lekki gitara i Wojtek Konikiewicz na instrumentach klawiszowych. Muzycy zaprezentowali materiał szykowany na swoją pierwszą płytę.
Okazuje się, że wszyscy oczekują jednak płyty elektrycznej, nie akustycznej, więc pracuję nad składem elektrycznym, gdzie pierwsza płyta będzie elektryczna, a nie akustyczna i zabiera na to trochę czasu. Mam do zaproszenia mnóstwo wspaniałych muzyków, z którymi kiedyś grywałem. Jest to na pewno Andrzej Nowak. Nie mogę się doczekać, kiedy zagra na gitarze z nami w studio. Nie mogę się doczekać, kiedy zagra z nami Samba Otrębski, dzięki któremu poznałem Efrema, ponieważ mieszkając w Nowym Jorku, Samba mówi: chodź, poznałem takiego gościa, tak śpiewa, że musisz go zobaczyć. Pojechaliśmy na Greenpoint do mieszkania Efrema, tam go poznałem, zaśpiewał nam w kuchni z gitarą akustyczną i tak to się zaczęło.
Podczas koncertu nie zabrakło cieszącego się dużą popularnością utworu Water Water w wersji, jaką znamy, oraz na bis w wersji reggae.
Paweł Mąciwoda, basista grupy Scorpions, jak również Stillwater. Pozdrawiam wszystkich telewidzów telewizji Twoja.
Na tym kończymy czwartkowe wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na jutrzejsze podsumowanie tygodnia. Do zobaczenia.